Hołownia przegrał wszystko. Przegrał stanowisko marszałka Sejmu, przegrał wybory prezydenckie i przegrał stanowisko w O N Z-cie. O co dokładnie chodzi, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! No i co, panie Hołownia? Było zgrywać króla świata? Było zgrywać imperatora i najmądrzejszego polityka na całym globie? W ciągu zaledwie kilku miesięcy przegrał pan praktycznie wszystko, co było do przegrania. Mówiąc szczerze, trudno wskazać innego polityka, który w tak krótkim czasie doznałby tylu porażek. Liczył pan na to, że dzięki swojemu symetryzmowi, dzięki swojej postawie w ostatnim czasie uda się panu wynegocjować i wygrać stanowisko w O N Z-cie. Nic bardziej mylnego. To stanowisko objął były prezydent Iraku. Wysoki komisarz do spraw uchodźców to jednak dla pana zbyt wysokie progi. I nie mówię tego ironicznie w tym ostatnim zdaniu, bo to faktycznie jest ważne stanowisko i pan z jakiegoś powodu go nie dostał. Powiem w ten sposób. Pańska porażka daje mi intelektualną satysfakcję, ponieważ uważam, że pan sobie na nią po prostu zasłużył, ale nie daje mi satysfakcji takiej polityczno-taktycznej. Z bardzo prostego powodu. Ponieważ pańskiej liście wyborczej, współtworzonej z P S L-em w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zaufało ponad czternaście procent wyborców. To był potężny kapitał polityczny, którego dysponentem był w większości pan. Ponieważ to pan został marszałkiem Sejmu i pan był kandydatem trzeciej drogi w wyborach prezydenckich. I to na pana barkach spoczywała odpowiedzialność za powodzenie tego projektu, za jego dalsze losy i za swoją osobistą sytuację. Do pewnego momentu szło chyba całkiem nieźle. Zaczął pan dobrze jako marszałek Sejmu, wprowadził pan może nie jakieś przełomowe, ale jednak wyższe standardy kultury debaty, prowadzenia obrad, szacunku do adwersarzy. To panu przyznaję i tutaj, tutaj mówię zupełnie bez ironii, mówię zupełnie serio. Tak, to jest pana zasługa. Natomiast pana zasługą nie jest już to, że dostał pan wciry od Mentzena. I znowuż nie mówię tego z satysfakcją. Mówię to z żalem, ponieważ w tych wyborach prezydenckich odbyły się tak naprawdę dwa pojedynki. Pierwszy pojedynek wagi superciężkiej między Trzaskowskim i Nawrockim, mówię o pierwszej turze, prawda? I ten pierwszoturowy pojedynek Trzaskowski z problemami, ale jednak wygrał. Natomiast pan brał udział w drugim pojedynku. W pojedynku wagi, no właśnie, ciężkiej, czy półciężkiej, czy średniej. Nie znam się na tej bokserskiej nomenklaturze, więc też nie będę jakoś na siłę brnął, tylko chcę pokazać pewien obraz, pewne porównanie. Pan w tym pojedynku, w tej walce mierzył się z Mentzenem.
I ludzie o poglądach centrowych, o poglądach bardziej europejskich, bardziej liberalnych, liczyli na to, że pan z Mentzenem sobie poradzi. Że pan zatrzyma go i powstrzyma w zasadzie przed zajęciem miejsca na podium. Nic bardziej mylnego. Tutaj też pan poległ. Zapewne liczyli też na pana ludzie z partii, którzy myśleli, że w tym momencie, kiedy już Polska wiadomo, że przeobrazi się w bardzo dziwne państwo w ramach kohabitacji między Pałacem Prezydenckim a rządem, to jednak opowie się bardzo wprost, po stronie których wartości pan stoi, które są panu bliższe i których pan będzie strzegł, ale wtedy postanowił pan symetryzować. W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, że bardzo dobrze się stało, że pan przegrał. Ponieważ polityka, zwłaszcza w takim państwie jak Polska, nie potrzebuje chwilowych przebłysków, chwilowych mm, ciekawostek na polskiej scenie, tylko potrzebuje trwałych, zdecydowanych i konsekwentnych wojowników. I pan do tego miana po prostu nie pasuje. Nie wiem, co pan teraz zrobi. Czy postanowi pan kontynuować swoją karierę w ramach polskiej polityki, czy może się pan zrzeknie mandatu, czy może uzna pan, że trzeba jakoś inaczej to rozegrać. W każdym razie myślę, że nie tylko ja, ale wiele osób mm, oczekuje jakiegoś pańskiego ruchu, jakiejś deklaracji. Zgubiło też pana przekonanie o swojej nieomylności. O tym, że pan wszystko wie lepiej, o tym, że pańskie ugrupowanie jest święte, że podzielenie tego ugrupowania na część polityczną i wyodrębnienie z niej takiej części think tankowej, części w cudzysłowie merytorycznej, to jest dobry pomysł, że dobrym pomysłem jest przyjmowanie jakichś dziwnych kryteriów, komu możemy ufać, a komu nie możemy ufać. To wszystko spowodowało, że jest pan teraz tam, gdzie jest. I zrobił pan to w sposób, no właśnie, może nie identyczny jak Kukiz, bo to są jednak dwa zupełnie różne przypadki i nie można ich porównywać jeden do jednego. Natomiast myślę, że nie wiem, czy to sympatycy, czy wyborcy, czy ludzie pokładający jakiekolwiek nadzieje w Kukizie, po tym, co on zrobił, mogą się czuć podobnie jak ludzie, którzy pokładali nadzieję w panu. To znaczy emocjonalnie zawiódł pan ludzi chyba w takim samym stopniu, co Kukiz. A tyle było wywyższania się, tyle było takiej, takiego poczucia pewności siebie w mediach, tyle było tych dziwnych tekstów, tych dziwnych umizgów, na przykład w kierunku drugiej strony sceny politycznej. Na co to panu było? Na co w ostatecznym rozrachunku to się panu zdało? Na to, że nie jest pan lubiany teraz ani po stronie demokratycznej, a po stronie bardziej konserwatywnej jest pan i tak traktowany jak ktoś z zewnątrz, jak ktoś, kogo po prostu nie preferują, jak ciało obce.
To jest piękny koniec politycznej kariery. Koniec, który powinien być dla wielu polityków przestrogą. I znowu bez ironii, tak. Pańska kariera polityczna powinna być przestrogą, czego nie robić, jak nie prowadzić swojej kariery i swojego ugrupowania, żeby nie skończyć w takim miejscu, w jakim skończył pan. To jest taki mój apel, czy w zasadzie takie przesłanie do Hołowni. Jestem ciekaw, co wy uważacie o tym człowieku, co wy uważacie o byłym marszałku Sejmu, o byłym kandydacie na prezydenta, dwukrotnym. Dajcie znać w komentarzach, napiszcie, co uważacie na ten temat. Oczywiście standardowo będę bardzo wdzięczny za lajki, za subskrypcję, za podawanie tego filmiku dalej. To mi pomaga rozwijać moją twórczość i wyczekujcie kolejnych materiałów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!